Witam serdecznie, moi drodzy. Zrobimy czytanie i sprawdzimy odpowiedź na pytanie, czy wróci kontakt pomiędzy Wami. Mamy kartę odrodzenia, czyli tu jest jakaś transformacja i zakończenie starego. Będziecie się otwierać na nowy rozdział relacji. Stara sytuacja prawdopodobnie już nie istnieje w tej samej formie i trzeba będzie puścić przeszłość, żeby coś mogło się odrodzić. Rydwan wskazuje na sytuację, w której czyjaś wola i determinacja tutaj powodują kontrolę nad sytuacją i ktoś odezwie się pierwszy. Jeśli będzie powrót, będzie wymagał aktywnego działania, decyzji i jasnego kierunku. To samo nie przyjdzie. Ktoś musi z Was zrobić pierwszy krok. Diabeł to symbol przywiązania, pokus, trudnych emocji i toksycznych wzorców. W kontekście może wskazywać na silne emocje, obsesje pomiędzy Wami, tak? Również nałogi seksualne. Wskazuje też karta na to, że Wy jesteście od siebie uzależnieni emocjonalnie. Siódemka kielichów pokazuje iluzję, marzenia, nadmiar możliwości. Ktoś może mieć aplikacje randkowe, ktoś może przebierać, tak? Zastanawiać się, czy trawa gdzieś jest bardziej zielona. Jedna lub obie strony możecie idealizować sytuację, widzieć wiele możliwych scenariuszy, przez co trudno zdecydować, czego naprawdę chcecie. As denarów pokazuje symbol nowego początku, ale też daje szansę na nowy start, jeśli ktoś z Was będzie gotowy postawić konkretny krok. Więc powiem Wam, że szansa na powrót jest możliwa, ale nie automatycznie. To będzie wymagało świadomego działania, bo mamy rydwan, tak? Uwolnienie starych wzorców, odrodzenie, realistyczne spojrzenie na sytuację, siódemka kielichów. No i ostrożność wobec emocjonalnych pułapek, o czym mówi diabeł. Także, kochani, As denarów sugeruje, że jeśli wszystko zostanie dobrze przemyślane i ktoś faktycznie zainwestuje energię w relację, może pojawić się nowy, stabilny początek. I mamy trzy karty rozstajnika. Nieobecność. Byłem z tobą ciałem, duchem już mnie nie było. Chłód. Udaję, że to mnie nie rusza. I noc. Tamta noc wraca do mnie w snach i boli jeszcze mocniej. Także tu ktoś musi podjąć działanie. Zapraszam Was do czytań prywatnych, wtedy sprawdzimy dokładną sytuację pomiędzy Wami. Wszystkiego dobrego, kochani, i pozdrawiam.